Jest to prawda, ponieważ trening siłowy obniża poziom złego cholesterolu i te, przez to mamy mniejsze ryzyko zachorowania na chorobę serca, dlatego też ważne jest, żeby co jakiś czas się badać.
Jest to nieprawda, bo skóra jest elastyczna i jeżeli nie jest nadmiernie rozciągnięta, na pewno się wchłonie i nie będzie obwisła, jeżeli przestaniemy ćwiczyć.
Jest to nieprawda. Trening na, na maszynach y, pozwala nam na lepsze skupienie się nad pracą mięśni. Najważniejsze tak naprawdę jest odpowiednia intensywność treningowa i odpowiednia dieta.
Według mnie jest to najbardziej rozpowszechniony mit na wszelkich siłowniach i jest to nieprawda. Trening mięśni nóg jest bardzo potrzebny, a jazda na rowerze czy bieganie nie rozbudowuje mięśni czworogłowych uda.